Zapraszamy na bezpłatną konferencję Trade Wars ósmego października, podczas której dowiesz się, jak rozpoznać najlepszy moment na inwestycję, kiedy zrealizować zyski, jak media wpływają na działania początkujących inwestorów i czy warto inwestować w nowe kryptowaluty. Do zobaczenia. Link w opisie.
Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dziś drugiego października i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku klasycznie zobaczymy, co robi Bitcoin, oprócz tego altcoin Ethereum i jedna bonusowa akcja. Serdecznie zapraszam. I zaczynamy sobie od Bitcoina. Ja dzisiaj osobiście jestem w trochę gorszej formie, także sorry za wokal i tak dalej, jestem po prostu chory. Lecimy teraz z analizą. Ostatnie nagranie mieliśmy mniej więcej w tym miejscu, czyli w czwartek. Omawiałem, że narysowała nam się tutaj struktura jeden dwa. Jeżeli dostaniemy spadek, to możliwe, że rozwija nam się tutaj impuls i najbliższą okazją do shorta będzie powtórzenie czarnej korekty. Dobra, teraz zobaczmy, jak nam się tutaj rozwinęła sytuacja. Po tej jedynce dwójce, tutaj była wewnętrzna jedynka dwójka, silniejszy spadek i tutaj to już wyglądało bardzo, bardzo mocno spadkowo. Ogólnie chodzi o to, że po prostu impuls techniczny się tutaj zaczął rysować i pojawiła się istotna strefa spadkowa. I pojawił się po prostu właściwie w, w piątek ważny moment na wykresie, ponieważ jeżeli ta strefa by nas przytrzymała i byśmy spadli na dół, wybili tutaj dołki i tak dalej, no to mielibyśmy ogromną szansę właśnie na rozwinięcie impulsu w dół, rozpoczęcie bessy i tak dalej, i tak dalej. I wtedy powtórzenie czarnej korekty byłoby, mm, byłoby po prostu do handlu. Także tutaj to moje założenie czarnej korekty wtedy tak wyglądało. Na szczęście rynek się tutaj zatrzymał, walczył ze strefą jeden do jeden dość długo i w niedzielę w końcu dostaliśmy ruch wzrostowy. Bardzo ważna rzecz według mnie, jeżeli chodzi o ten ruch wzrostowy, ponieważ on zanegował nam potencjalny impuls w dół, który, trzeba zaznaczyć, on tutaj był mega czytelny technicznie, czyli mieliśmy tutaj ładną strukturę zakończoną na poziomach, tu była wewnętrzna jedynka, dwójka. To, że tutaj narysowała się w ten sposób ta struktura, daje do myślenia, że część uczestników rynku bardzo poważnie tutaj już zaczyna shortować i handlować na zmianę trendu. Zazwyczaj, gdy mamy trend wzrostowy jakiś, tak, który sobie rośnie, to zazwyczaj w środku trendu, na przykład tutaj, ciężko jest, żeby była idealna struktura i żeby wyglądało to na potencjalny impuls w dół. Natomiast może się cofnijmy jeszcze tutaj wcześniej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym tutaj była struktura.
Ona się tutaj też narysowała. I po tej strukturze dostaliśmy silne spadki w dół. No właśnie, więc teraz za każdym razem, gdy struktura się będzie rysować czytelna, musimy brać pod uwagę, że za chwilę ten spadek może się narysować. <clears throat> Więc należy respektować tą strukturę, która tutaj była, bo to jest podpowiedź, że za chwilę może po prostu pojawić się właściwa, która faktycznie da nam ten spadek. Wracamy do Bitcoina. Strefa oporu została złamana, w związku z tym impuls również został zanegowany, co jest dobrą informacją pod dalsze wzrosty. Co się stało dalej? Teraz mamy bardzo mocny, silny wzrost. Ten wzrost zaliczył właśnie drugi poziom zakończenia korekty, który potencjalnie mógłby zadziałać spadkami, ale na ten moment tutaj podaż jest niewielka, formacja jest słaba, R S I jest silno, silnie nastawione na wzrosty. W związku z tym nie uważam, żeby to było teraz dobry, dobre miejsce i dobry moment do shorta. Tego sygnału tutaj według mnie nie ma. Co dalej w związku z tym? Po prostu pewnie będziemy jechać do góry. Przejdźmy sobie do następnego wykresu. Tutaj jeżeli chodzi o jakieś potencjalne strefy do wejścia w tym momencie, no nie mam nic, nic nie wyznaczałem. Po prostu jestem chory i ciężko mi tutaj coś w tym momencie przemyśleć konkretnego. Więc na razie obserwuję i tu jedną pozycję cały czas mam otwartą. Ta pozycja już oczywiście nie istnieje. Teraz przejdźmy sobie do następnego wykresu, czyli do głównego założenia, które tutaj jest, czyli scenariusz długoterminowy, dystrybucja Wyckoffa. I teraz no tutaj założenie oczywiście przypominam, że z tej strefy wzrosty po ostatni wierzchołek i ten ostatni wierzchołek to będzie tak zwany U T A T. I czekamy, aż to się po prostu narysuje. Po wywaleniu wierzchołka i ja tutaj zakładam okolice stu trzydziestu tysięcy. To jest oczywiście strefa plus minus. Zakładam, że rozpocznie się możliwe jakaś konsolka i potencjalne spadki rozpoczynające bessę. Dlatego pozycja long, którą tutaj mam, to jest tak naprawdę moja ostatnia pozycja long w tym swingu. Tak samo z tej strefy, no zakładam, że to jest ostatnia strefa wzrostowa. I widać to chociażby po tym, że tutaj trend nam zwalnia. Ruchy wzrostowe są coraz słabsze w porównaniu do poprzednich. Korekty zaczynają się rozciągać. Dla mnie te wszystkie informacje podpowiadają, że moje założenie, w którym wybijamy jeszcze jeden wierzchołek, jest tutaj bardzo prawdopodobne i właśnie możliwe, że po wybiciu tego wierzchołka rozpocznie się ta korekta. Także ja po wybiciu wierzchołka realizuję longi.
I rozpoczynam poszukiwanie sygnałów do shorta. Teraz może tak pokrótce, myślę, że to już w następnych nagraniach będziemy się skupiać na tym, co tutaj będzie dalej się działo, bo na razie mocno skupiamy się na strukturze dystrybucyjnej, ale co dalej? No bo tutaj dość, właściwie no nie omawiam tego jakoś super mocno, co będzie później, więc myślę, że od przyszłego tygodnia się na tym skupimy, bo jesteśmy już w newralgicznym momencie. Będziemy sobie omawiać, dokąd Bitcoin może zejść, jak ta struktura może wyglądać, jakie mamy szanse, żeby złapać tutaj buy w dobrych miejscach. I przypominam, że tylko negacja mojego scenariusza, czyli zanegowanie tej dystrybucji, będzie gdzieś w okolicach powiedzmy stu czterdziestu do stu czterdziestu pięciu tysięcy. Jeżeli Bitcoin dotrze do tych poziomów, to to ja uznam wtedy, że ta dystrybucja nie jest właściwa i że Bitcoin może jechać wyżej, ale nie będę miał już wtedy żadnego potencjalnego scenariusza. Dla mnie to będzie wtedy już po prostu mm, rajd, taka jakby bańka mm, i ruch nie wiadomo do jakiego momentu. Także na ten moment y, po prostu długoterminowo czekam na wybicie wierzchołka na Bitcoinie. Dobra, lecimy dalej. Kolejny walor Ethereum. Tutaj sobie wracamy do y, analizy z poprzedniego tygodnia. Mamy tutaj najprawdopodobniej dużą szansę jeszcze na powrót w dół po wybicie strefy z likwidacjami. Tutaj ta strefa została właściwie zaliczona. Troszkę zeszli poniżej, pewnie pozgarniać jakieś płynności i rozpoczął się teraz ruch wzrostowy. Wygląda to dobrze. Oczywiście tutaj ta struktura korekcyjna nie jest perfekcyjna, nie jest idealna. Troszkę jest tutaj głębsza niż powinna być, ale no na rynku różne się rzeczy dzieją, więc nie możemy tutaj super sztywno podchodzić aż tak do tego. No i co dalej? No po zaliczeniu tego miejsca widać, że oscylator się przestawił na wzrosty, jest duży popyt, więc ja zakładam oczywiście ruch po A T H, po przybicie tutaj pięciu tysięcy. No i ja osobiście już mam tutaj ustawione zlecenia sell na okrągłych poziomach i mam zamiar się realizować na Ethereum. I nie tylko na Ethereum, ponieważ w ramach tego wzrostu, który tutaj zakładam, alty też powinny rosnąć w tym samym czasie, ponieważ no, to jest ta sama sieć, tak, więc to powinno wszystko pompować równocześnie. I teraz co to znaczy pompować? To znaczy po prostu, że będzie rosnąć, ale czy będą to takie turbo wzrosty, tak zwany alt season? Niekoniecznie. Alty pewnie zrobią ruchy do jakichś swoich stref i rozpocznie się korekta. Dlatego ja osobiście, gdy tylko Ethereum wywali wierzchołek i zacznie się tutaj zbliżać do pięć tysięcy dwieście i wyżej, to będę bacznie obserwował, gdzie są alty i po prostu będę już je realizował i nie będę ich trzymał nie wiadomo jak długo. Szykuję się do realizacji altów w przeciągu najbliższych dwóch miesięcy, bo może to być po prostu ostatni moment na to. Załóżmy, że Bitcoin zrobi te sto trzydzieści, Ethereum dojdzie powiedzmy, nie wiem, nawet na sześć koła, alty zrobią jakieś ruchy i nagle zacznie się bessa. No właśnie, dlatego ja sprzedaję po prostu na tych wzrostach wszystko, co będzie i czekam na korekty. Także tu na Ethereum w tym momencie długoterminowy scenariusz można powiedzieć, że się zaczął realizować i jedziemy do góry. Teraz lokalnie od tego dołka będzie można tutaj szukać struktury impulsowej po to, żeby spróbować się przyłączyć na dalsze ruchy. Zresztą zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda, póki jeszcze tutaj trwa nagranie. Tu było ładne za-, zaliczenie poziomu, płytka korekta. Teraz sobie zobaczę jeszcze, jak to wygląda tutaj z jeden do jeden. Tu trochę przejechali, ale to nie jest aż tak istotne. No powiem wam, że tutaj ten ruch nie jest jakiś super turbo czytelny, impulsowy. Ale jeżeli narysowałaby się korekta do trzy osiem dwa zero pięć, to jest buy. Jeżeli oczywiście pojedziemy wyżej, tutaj na tym Ethereum, no to to samo, rozciągamy siatkę wyżej i dalej trzy osiem dwa zero pięć będzie odpowiednią strefą do tego, żeby próbować wejść jeszcze w jakąś pozycję pod potencjalny swing wzrostowy. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że powoli rynki kryptowalutowe zaczynają kończyć swoje cykle. I według mnie to już będą ostatnie swingi. Jeżeli będzie rosło to dalej, no to super, bonus dla wszystkich posiadających krypto, ale ja uważam, że nie mam na to, nie ma, nie ma za bardzo na to warunków finansowych, żeby w ten sposób krypto miało pompować. Dobra, o Ethereum na razie tyle. Czekamy na dalsze wzrosty i lecimy dalej. I lecimy z ostatnim walorem. Tym razem będą to akcje. Ze względu na to, że krypto powoli zbliża się najprawdopodobniej do swojego topu, no to trzeba przemyśleć nad dywersyfikacją środków finansowych z rynku krypto właśnie na niedowartościowane rynki, które mogą potencjalnie dać zarobić. Puma już raz się pojawiła na YouTubie, było to gdzieś mniej więcej w tym czasie i tu już od właściwie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obserwuję bardzo mocno ten rynek w poszukiwaniu miejsca do odwrócenia. Tutaj nie było w przedziale sześćdziesięciu czterdziestu euro sygnałów do odwrócenia, więc tutaj narysowała nam się redystrybucja i po spadku, który tutaj był dość silny, rozpoczęła się właściwa akumulacja. I teraz możemy sobie zejść na mniejszy interwał. I w ramach tej akumulacji ja tutaj już wykonałem kilka buy, wyznaczyłem różne poziomy zakupowe. Dość ładnie to było tutaj zaliczane. Między innymi tu pierwszy poziom, fajna reakcja. Drugi poziom, właściwie zostało to zaliczone, można powiedzieć, w punkt i z tego miejsca naprawdę już jest fajny ruch i nawet fajny zysk, trzeba przyznać. Na ten moment już jest dwadzieścia pięć procent z tego poziomu, ale uwaga, jest szansa na to, że Puma w ramach tej akumulacji jeszcze raz zejdzie po nowy dołek. I tutaj ja mam wyznaczony poziom piętnaście siedemset. Może gdzieś tutaj w tych okolicach właśnie cena będzie się odbijać. Ja oczywiście tutaj zakładam zlecenie oczekujące i czekam na ruch wzrostowy po zaliczeniu tego miejsca. I jakie są moje założenia? Moje założenia są takie, żeby Puma po tej akumulacji długoterminowo rozpoczęła swój swing wzrostowy nawet i po A T H. To są długoterminowe założenia, natomiast no, tu już jesteśmy naprawdę nisko, jest naprawdę bardzo dobra promocja na tej Pumie. I nawet jeżeli stąd miałby być tylko nawet ruch na pięćdziesiąt, no to i tak uważam, że to już jest super zysk potencjalnie do wyciągnięcia. Także zwracam Wam tutaj uwagę na rynek Pumy, warto się nim zainteresować. Ja oczywiście prowadzę wątek na grupie, także tutaj na bieżąco wszystko sobie aktualizujemy. Także najprawdopodobniej może takich ciekawych kąsków będzie się pojawiać teraz więcej, szczególnie jeżeli krypto rozpocznie swoją bessę, choć jak, choć jak krypto rozpocznie bessę, to również będziemy szukać pozycji short i będziemy wtedy doić rynek aż do dna. Ale o akcjach też nie można zapomnieć, bo dywersyfikować portfel trzeba. I tym akcentem sobie dzisiaj zakończymy. Życzę Wam dobrego weekendu, dobrego handlu i słyszymy się klasycznie w przyszłym tygodniu w czwartek. Pozdrawiam, cześć.